Teraz skup się i mów prawdę. Wiesz, dlaczego nie możesz mnie okłamać.
Nie będę kłamał.
Przeszedłem bardzo długą drogę, żeby cię znaleźć. Jestem bardzo zły i zmęczony. Musiałem rozmawiać z ludźmi, z którymi normalnie nie chciałbym rozmawiać. Część z tych ludzi próbowała mnie oszukać. Nie podobało mi się to. Teraz skup się i mów prawdę. Wiesz, dlaczego nie możesz mnie okłamać.
Nie będę kłamał.
Przeszedłem bardzo długą drogę, żeby cię znaleźć. Jestem bardzo zły i zmęczony. Musiałem zabić bardzo wielu ludzi w mieście. Część z tych ludzi próbowała mnie oszukać. Nie podobało mi się to. Czuję, że jeszcze jedno kłamstwo przelałoby czarę goryczy. Byłbym jeszcze bardziej zły. I zrobiłbym coś, czego bym później żałował. Wiesz już, dlaczego nie możesz skłamać?
Tak.
To dobrze.